2 godziny temu taki obrót sprawy brałbym w ciemno przed meczem. Powtarzałem, że nie jesteśmy tu żadnym faworytem. Po pierwszej połowie, którą zagraliśmy bardzo dobrze, rozsądnie, no wynik jest taki trochę przykry, no wiadomo, no ale w sporcie jest tak, że ktoś wygrywa, ktoś przegrywa. Ja dzisiaj mogę pogratulować chłopakom z Kielc, że się nie położyli. Moim chłopcom mogę pogratulować wspaniałej walki. Pamiętajmy, że jesteśmy w czwórce najlepszych zespołów w Polsce. Przegraliśmy jedną bramką. Taki mecz bardzo dramatyczny. No nic nam nie pozostaje, jak pozbierać się i spróbować jutro walczyć, prawda? A nie komentuję decyzji sędziów, wiem, tutaj kibice. Kibice zawsze troszkę inaczej na to spoglądają. Akurat w tym meczu mieliśmy tyle swoich szans, że myślę, że tutaj no, na pewno nie było decydujące.
Prowadziliście przez 55 minut tak naprawdę i gdzieś tam w końcówce jakieś chyba błędy, dekoncentracja, no i też pewnie brak sił troszeczkę, bo jednak wąską rotację macie.
No mamy wąską, ale to my wiemy od września, że mamy wąską i no jeżeli nie mamy zawodników, wystarczy spojrzeć na <clears throat> roczniki naszych chłopców. My mamy 5 chłopców z rocznika 2-2, czyli rocznika górnego, reszta to są chłopcy młodsi. I ciężko też od nich tak bezwzględnie wymagać tego doświadczenia, tej sytuacji, no bo myślę, że tego doświadczenia nam brakło w pewnym momencie. Zespół z Kielc sprawiał wrażenie bardziej dojrzalszego. Myśmy łapali te głupie, te dwójki takie bez sensu, gdzieś wynikające z takiej frustracji, że nam nie idzie, to tam próbowaliśmy coś zrobić w obronie, a to się przekładało jeszcze, jeszcze gorzej.
Pierwsza połowa naprawdę w naszym wykonaniu bardzo dobra. No w drugiej też nie było tragedii, bo zaczęliśmy dobrze. Dużo kar dwuminutowych. Wydaje mi się, że troszeczkę emocje dały górę i nie mówię nie tylko na parkiecie, ale na trybunach także. No i taki wynik, a nie inny.
Początek meczu znakomity, tam do 20 minuty to wszystko układało się rewelacyjnie, prowadziliście chyba nawet 14-5. No to zaskoczyliście rywala?
Wydaje mi się, że nie, po prostu graliśmy dobrze w tyłach, w ataku też pozycyjnym byliśmy bardzo skuteczni i to pokazywał wynik. No w drugiej połowie chcieliśmy grać to samo, nie wiem, chłopcy byli bardzo zdeterminowani, chcieli wygrać ten półfinał, no trudno, nie udało się. No na pewno teraz nie jeden się popłacze, ale mówię, taka jest przygoda w piłkę ręczną, każdy sport jest brutalny i pokazuje, jaki może być.